Witajcie moi mili, kolejny raz na placu naszej budowy. Jak widzicie, chudziaka pod płytę mamy już gotowego. Wszystkie podejścia instalacji podposadzkowych również. A w tej chwili układamy już izolację poziomą pod płytę fundamentową. Mamy to oczywiście styrodur X P S trzysta. Na izolacji rozkładamy folię. Nie chodzi o to, żeby to była warstwa wodoszczelna, bo oczywiście folia w żaden sposób taką powłoką nie jest. Natomiast chodzi o to, żeby przy zalaniu betonu woda z betonu nie za szybko została odprowadzona i żeby beton nam nie pękał. Tak więc przede wszystkim właśnie po to zostaje rozłożona ta folia. Przekładki betonowe, grubość pięć centymetrów, raczej dystans zbrojenia pięć centymetrów. Mamy tu płytę trzydzieści centymetrów zbrojoną, głównie pręt dwanaście, skok dwadzieścia centymetrów. I tak to daje nam e, około stu metrów sześciennych betonu. Tak więc całkiem spore przedsięwzięcie.
Czyli teraz L C będziesz wystawiał?
Tak. Jako podkłady pod zbrojenie używamy dystansów betonowych przy otulinie pięć centymetrów, bo taka jest wysokość tych podkładów, to w zasadzie nie ma alternatywy, zwłaszcza kiedy układamy to na styrodurze. Wszelkie dystansy plastikowe mają bardzo małą powierzchnię styku i po prostu by nam się zapadały w styrodurze. A tego chcielibyśmy uniknąć, a takie podkłady betonowe mają dużą e, powierzchnię od spodu, tak więc obciążenie jest rozkładane na dużym obszarze na styrodurze i nie ma problemu, żeby nam zbrojenie e, zapadało się w styrodur. Dlatego zdecydowaliśmy się na takie przekładki. Za chwilę będziemy układać pierwszy kierunek, pręt dwanaście. I tak po całości cała płyta. Natomiast dzisiaj rozpoczęliśmy, zobaczymy jak to idzie. Myślę, że jutro już powinniśmy być w stanie rozłożyć i przygotować całość pod zbrojenie. Jak widzicie, no nic specjalnie tu wielkiej ekipy nie ma. Eee, pracujemy w wolnej chwili, kiedy po prostu mamy na to czas. Folię wstępnie przymocowaliśmy takerem. Znacie to z realizacji ogrzewania podłogowego. Fajnie się sprawdza. Teraz ją dociskamy podkładami. Tak więc, o, tak jak widać tam, przyjdzie wiatr, będzie chciał nam poderwać. W momencie jak już to dociśniemy, to będziemy mieli to zabezpieczone. Mateusza, mamy tutaj srebrną taśmę może?
Yy, wentylacyjną?
No.
Być może mamy.
To byśmy złapali może, nie? Bo to zaraz przyjdzie wiatr i szlak trafi. Bo widzę, zaczyna się zrywać. Styrodur oczywiście docinamy na gilotynie, ułatwia to sprawę. Kąty są proste. Co prawda mamy spore uwagi co do kątów tego styroduru, niestety nie zgrywa się. Są spore szczeliny, no ale cóż. Dzisiaj znika wszystko na półce, niezależnie w jakim standardzie jest wykonane. Tak więc chyba specjalnie też nikt się temu nie przykłada w fabryce. No ale co zrobić? I tak po kolei izolacja pozioma pod płytę fundamentową powstaje. Fajnie to wygląda. Tamta część jest już przygotowana pod układanie zbrojenia. W tej części musimy rozłożyć folię, później przekładki betonowe i w ten sposób przygotujemy całość. Budynek e, mamy około siedemset metrów w dwóch poziomach. E, powierzchnia zabudowy to jest jakieś trzysta sześćdziesiąt metrów. E, w tej części będziemy mieli część magazynową. Od frontu oczywiście będzie e, część biurowa, część socjalna. E, po wykonaniu izolacji i rozłożeniu zbrojenia e, postawimy szalunki dookoła. Nie chcemy robić tego teraz, bo będą po pierwsze utrudniały nam pracę, a przede wszystkim w momencie, jeżeli pracę mamy rozciągnięte w czasie, bo tak jak wspominałem, ilość osób, które jestem w stanie przydzielić do tego zadania, jest niewielka i z przygotowaniem tej płyty trochę się zejdzie. Wynajęcie szalunków, żeby stały na przykład miesiąc czasu, no to są już to spore koszty. Tak więc szalunki postawimy w momencie, kiedy faktycznie będziemy już wylewać płytę, a na razie przygotujemy wszystko pod wymiar wedle właśnie linii szalunków. Trochę oczywiście będzie z tym zabawy, no bo zbrojenie będziemy musieli wiązać pod wirtualną ściankę, ale nie takie rzeczy robimy na co dzień, tak więc nie przypuszczam, żeby był z tym jakiś problem. W tej chwili ustawiamy podejście kanalizacji dwa centymetry poniżej poziomu wierzchu płyty, tak żeby w przyszłości bez problemu można było się do tego podłączyć. Obcięliśmy pierwszy próbny. Eee, zaraz sprawdzimy poziom. Poziom płyty już sobie sprawdziłem. A teraz, a teraz zmierzymy po prostu wszystko. Dobra, pierwsze podejście kanalizacji.
sto trzydzieści. Dobra, jest idealnie. To teraz możemy przelecieć wszystkie i znaczymy, ile do obcięcia. Ten minus jeden, minus dziewięć, ten minus dwa, minus sześć, ten minus piętnaście, minus pięć, minus siedem, minus dziewięć. Wszystkie? Yy, dobra, i teraz właśnie ustaliliśmy, ile każdy punkt kanalizacyjny musimy przyciąć, żeby wyjść dwa centymetry poniżej wierzchu płyty. Zabezpieczymy wszystko dylatacjami, tak żeby bez problemu można było później te rury, nawet gdyby była potrzeba, wyciągnąć, wymienić, jakby coś się uszkodziło. Zobaczcie, mamy podejścia kielichów. O, w tej chwili Andrzej wyciągnie jeden. jeden minus sześć. Wszystkie kielichy kończą nam się właśnie w chudziaku. Przygotowana jest, tak jak tu widzicie, dylatacja. No i idealnie. I tak mamy przygotowane podejście. W tej chwili wierzch płyty kończy nam się w tym miejscu. Będziemy mieli dostęp do kanalizacji po zalaniu płyty. W razie czego cały element można wymienić. Elegancko. Dobra, tak więc podejścia kanalizacji, podejście wodne, podejścia elektryczne. Wszystko jest na miejscu. Tu znajdujemy się w kotłowni. Tam będzie część magazynowa, a w tej części część biurowa. Prąd na działce już jest. Woda również, jak i kanalizacja. Kanalizację nawet mamy już podłączoną. O, to jest wpięte już w tej chwili jest do studzienki kanalizacyjnej. Tak więc na upartego, jak tylko pojawią się ściany, stawiamy kibelek i można korzystać. Mam wrażenie, że nawet pojawił się już zapach kanalizacji. Kolejne podejście, zobaczcie, tu mieliśmy podejścia tylko w chudziaku, e, czyli w tradycyjnych domach w zasadzie chudziak to jest podstawowa wylewka. Jeżeli macie tak przygotowane podejście, żaden problem jest teraz nawiązać się do wszystkich punktów kanalizacyjnych w domu. Niestety często jest tak, że wystaje cały kielich powyżej chudziaka, bo po prostu budowlańcy nie zwracają na to uwagi, robią tak, żeby im było wygodniej. I później trzeba takiego chudziaka rozkuwać, no bo w momencie jak mamy małą ilość styropianów, a nawet jak jest dziesięć czy piętnaście, to i tak w żaden sposób nie zapniemy się sto dziesiątką w momencie, kiedy już na kielichu wystaje nam prawie dziesięć centymetrów. Tak więc tak przygotowana kanalizacja to jest dobre rozwiązanie. Wtedy rozkuwamy tylko kawałek, jeżeli jest taka potrzeba, żeby postawić kolanko i jesteśmy nisko, nie ma problemu ze zmieszczeniem się z innymi instalacjami. Na to też warto zwrócić uwagę. I jesteśmy kolejnym punktem. Opa. Jak widzicie, izolację poziomą pod płytę mamy już gotową. Również wszystkie przejścia kanalizacji mamy już zabezpieczone. W tej chwili wiąże jeszcze pianka, ale za chwilę będziemy mogli ją obciąć. Dokładnie tak, jak jest to zrobione tutaj. No. Tu już mamy podejścia zapianowane, obcięte. I w tej chwili możemy już zakrywać folią. Natomiast dopóki piana nie zwiąże, no to jeszcze chwilę poczekamy. W tym czasie rozłożymy już dystanse pod zbrojenie. Trochę z tym pracy jest, ale zaczyna to wszystko fajnie wyglądać. Teren dookoła budynku, jak widzicie, mamy już wstępnie przygotowany. W przyszłości tu oczywiście pojawi się trawa, ale jeszcze będzie potrzebny nasyp dookoła budynku, no bo płyta to jest jedno, jeszcze trochę tu około czterdzieści centymetrów pójdzie do góry. To, co tu widzicie, to jest część jak gdyby techniczna, czyli garaże i magazyn. I tu chcemy zrobić już płytę z wykończeniem na gotowo, czyli będzie beton techniczny zacierany, tak żeby już więcej tego nie dotykać i jednocześnie płyta fundamentowa będzie podłogą magazynową. Stąd przede wszystkim wybór płyty przy tym obiekcie, a nie tradycyjnego fundamentu, który trochę byłby tańszy. Natomiast w momencie, kiedy chcemy jeździć wózkami widłowymi, no to i tak byśmy musieli całą podłogę zbroić. Tak więc już zrobimy to na płycie fundamentowej, od-, odizolujemy w ten sposób cały budynek. Będzie mniej energii potrzebnej do ogrzewania, ale przede wszystkim powinno wszystko fajnie się zachowywać i posłużyć na wieki. Wszelkie wejścia do budynku mamy już przygotowane. Zasilenie główne czeka, aż tylko pojawią się pierwsze ściany. Będziemy mogli wejść z szafą do środka i wszystko uzbrajać.
Natomiast no jeszcze chwilę musimy poczekać. Część e, biurowa ma być wykonana w technologii betonów architektonicznych. Jeżeli chcecie zobaczyć coś więcej o betonach architektonicznych, to zachęcam do poszukania naszych filmów odnośnie betonowego domu. Tam są naprawdę fajne materiały i przedstawione fajne rozwiązania, tak więc zachęcam. Natomiast dokładnie to samo będziemy chcieli zastosować tutaj, czyli wszystkie doświadczenia, jakie zbieramy przez lata, będziemy chcieli tutaj zastosować i ten budynek już uzbroić we wszelkie rozwiązania, które faktycznie mają sens. Bo nie ukrywam, że przez piętnaście lat działania firmy były również kierunki, które okazały się ślepymi zaułkami. Dobra, obserwujcie dalej, zobaczymy, co z tego wyjdzie.